To powiem wam szczerze, ja kiedyś myślałem, że Demonz to jest ten. Że on tak nie za dobrze gra w gry i tylko jest alkoholikiem. A on chyba nawet całkiem nieźle gra w te singlówki. Myślałem, że on jest tak jak... Nie wiem, Jasper trochę. Jaka jest topka według mnie na polskim Twitchu? Ja. Się... <clears throat> Gucio, ja. Paris Platyno, wiadomo, nie? No i co, potem pewnie Luki, Demonz, młodziutki. Ciężko stwierdzić, kto jest top 1, nie?
Dobře powiedziane jeszcze se nieskoczysz, ale jak myślisz, ile jeszcze Gucio moje napierdalate, aby to wielki plen zniszczyny jak xayoo i jeszcze daci té molivos ebys oglda svoj upadek z pierwszego rstu tak.
Kasix nie żyje? Okej.
A ty zrobiłeś ten test w końcu?
A on mi to naprawił, człowiek, on znalazł wszystko, każde
Nie, no się zrobiłem, ale... O! Ja pierdolę, AWP była! Ja pierdolę!
A to już kusi. Rozgrzane, rozgrzane! Kręć, kręć!
Była, była.
A, pato. Sprzedałem wszystko, całe gówno.
To ten moment? No chyba i to jest ile? 3 autoski? 3 autoski. 2, 2, 3 autoski. Ulta jeszcze miał, ale sklaczowane.
Kurwa, w końcu!
LOL.
Póki nie wyskoczy trzecia.
Byłem tu.
Póki nie wyskoczy trzecia. A mi się łapie.
Czy co?
Ej, dobra, ale on ma już... Ja mu traumę, kurwa, do bani jakąś wpierdoliłem, bo... Ja do niego dzwonię. Tak wiecie, czy gra w CS-a. A on, kurwa, instynkt mu się załącza, że on już wódki po mieszkaniu szuka.
Dobra, ja spierdalam, pokczam.
Hello, Anku.
Elo. Dobranoc.
Nie ma chuja, no.